Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj będzie o mojej pracy zdalnej, jak ona wygląda mniej więcej, na czym polega, co robię na co dzień, ale zacznijmy od podstaw, od pierwszej najważniejszej informacji. Tak jak pewnie niektórzy z Was, tak i ja jestem osobą, która nigdy nie chciała mieć zwykłej biurowej pracy, siedzieć w tym biurze 8 godzin, umierać tam powoli wewnętrznie, zatracać się w tej rutynie biurowej z dnia na dzień i po prostu nienawidzić własnego życia. Nigdy nie miałem przez więcej niż 3 miesiące takiej zwykłej pracy, gdzie siedzisz w jednym miejscu i po prostu wykonujesz te same obowiązki. Wiecie, że pracowałem wcześniej w Emirates, gdzie latałem po całym świecie, to była moja praca, byłem stewardem. Później zostałem youtuberem, też polegało to na tym, że cały czas jestem gdzie indziej, podróżuję, sprawdzam nowe miejsca i tak dalej. I teraz dlatego wybrałem kontynuację mojej jakby przygody zawodowej jako pracę zdalną, ponieważ jest to tak lepszy sposób życia niż siedzenie w biurze, że jeżeli tego raz zasmakujecie, to nie będziecie nigdy chcieli pracować z biura więcej. Albo będziecie robili wszystko, żeby jak najmniej w tym biurze być. Jest to niesamowity styl życia, 100 razy lepszy niż tradycyjna praca z biura albo ten taki cykl praca, dom, praca, dom, praca, dom do końca życia. Więc jeżeli niektórzy z Was mają podobne przemyślenia do mnie, to na pewno spodoba Wam się ten odcinek, bo opowiem nie dość, że o swojej pracy, to jeszcze o tym, co jest najlepszą opcją do pracy zdalnej i co widzę tutaj w Tajlandii jako najczęściej spotykany zawód wykonywany zdalnie. No więc tak, zacznijmy od tego, jak wygląda moja praca, co w niej robię. Jestem tak zwanym community managerem, czyli zajmuję się społecznością danej marki. Jaka to marka? Nieważne, nie ma to znaczenia, wszędzie wygląda tak samo. Różnią się tylko platformy, niektóre marki są dostępne na 3 różnych platformach, niektóre na 5, ale robi się generalnie to samo. Podstawą pracy community managera jest sprawdzanie komentarzy na wszystkich możliwych platformach, czyli muszę sprawdzić i moderować komentarze, w moim przypadku na Facebooku i na Instagramie. To są 2 profile na Instagramie różne i 2 profile na Facebooku, więc tam moderuję komentarze, czyli usuwam jakiś hejt, odpowiadam na pytania, jeżeli są jakieś pytania. No i co jeszcze? I też oceniam te komentarze pod kątem, czy są pozytywne, czy są negatywne. Dodaję takie specjalne, to się nazywa label w mojej pracy, po angielsku nie ma tego, nie ma chyba polskiego odpowiednika, gdzie po prostu oznaczam, o czym jest dany komentarz, żeby później można było wyciągnąć z tego jakieś wnioski. Na przykład jest jakiś post i jest tam bardzo dużo negatywnych komentarzy odnośnie jednej rzeczy. I Jakby porządkując to wszystko, dochodzimy do wniosków, można to później wrzucić na jakiś wykres, można później pójść tym dalej lub jakiś pracownik innej firmy potrzebuje danych, na przykład jaka była reakcja na kampanię marketingową ostatnią, ja te dane później mam, dlatego że wszystkie te komentarze sprawdzam, porządkuję, taguję, labeluję i tak dalej i na tej podstawie wyciągam wnioski. Więc to jest tak jakby podstawa mojej pracy i oprócz tego w mojej akurat firmie jest jeszcze grupka na Facebooku, za którą jestem odpowiedzialny. Wstawiam tam posty, też znowu tą grupkę moderuję, no i rozmawiam z tymi ludźmi na tej grupce też. W innych firmach są na przykład serwery na Discordzie, czy jakieś fora. Niektóre na przykład firmy mają takie specjalne, dedykowane, zamknięte fora dla użytkowników. Kiedyś używałem właśnie jakiejś tam usługi, było takie forum, na którym można było dostać pomoc i tam też są jacyś moderatorzy, jacyś ludzie, którzy są odpowiedzialni za to, żeby to forum funkcjonowało, żeby coś tam się ciągle działo, żeby nowe posty tam powstawały i żeby ludzie, którzy pytają o coś, dostawali pomoc. Więc jakby to jest taka bardzo hybrydowa rola, <laughs> gdzie robisz wszystkiego po trochu. Trochę się udzielasz na grupie, trochę odpowiadasz na komentarze, ale nie jesteś obsługą klienta, bo jest do tego osobny dział, więc często też przekierowujesz ludzi do tej obsługi klienta, bo sam nie jesteś nawet w stanie pomóc. Trochę jest w tym marketingu, robię też jakieś konkursy z nagrodami, a szczególnie wybieram zwycięzców tych konkursów, więc jakby jest dużo takich rzeczy związanych z mediami społecznościowymi, ale bardziej z interakcją z innymi użytkownikami tych mediów. Nie samo postowanie, tego to też robię, ale mniej, bardziej właśnie ktoś inny postuje, a wszystko, co się dalej dzieje pod tym postem, za to już ja jestem odpowiedzialny. Łącznie z tym, że czasami nawet usuwamy jakieś posty, bo na przykład jest bardzo zła reakcja na ten post. Więc tak, to jest moja praca, ale powiem Wam szczerze, że nie znam nikogo innego, kto wykonuje tą samą pracę tutaj, gdzie jestem w Tajlandii zdalnie, bo to jest praca, która jest bardzo ciężka do wykonywania zdalnie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze trzeba być w polskich godzinach biurowych dostępnym cały czas. Więc jeżeli jesteśmy w innej strefie czasowej, to może nawet wypaść na godziny nocne, no i wtedy co? Będziemy pracować ciągle w nocy, a cały dzień później spać i mieć rozwalony kompletnie rytm życia? No nie, no jest to przeważnie bez sensu. Mi się jakoś udało pracować taką rutynę, że robię wszystko rano i o godzinie 15 lub 16, zależnie czy jest czas letni czy zimowy w Polsce, zaczynam pracę. Teraz jest to godzina 16. Więc o tej 16 zaczynam pracę i pracuję do północy. O północy, nie wiem, biorę jakiś tam prysznic i tak idę spać. Idę, nie wiem, pierwsza, może druga, idę spać. Więc da się funkcjonować, bo to jest jeszcze jakieś takie normalne życie pod kątem pracuję nadal w ciągu dnia, a śpię nadal w ciągu nocy. Nie stoi to na głowie. Ale nie jest to, nie ukrywajmy, idealne rozwiązanie, bo nie mam tej elastyczności, nie mogę sobie wybrać, że na przykład chcę normalnie, każdy zwykły człowiek pracować rano, a po południu mieć wolne. No muszę się dostosować do firmy. Druga sprawa to jest to, że jest też dużo spotkań online, jakichś calli na Zoomie, gdzie jednak no, te spotkania będą zawsze w godzinach pracy i zawsze tam muszę być o określonej godzinie. Nie mogę robić tak, że Zrobię swoją pracę, kiedy będzie mi się podobało. A dzisiaj sobie popracuję rano, jutro wieczorem, a może kiedyś tam w nocy, bo akurat będę cały dzień zajęty. No niestety tej dowolności nie ma, ale fajnie, że w ogóle jest opcja pracy z innego miejsca na świecie. Bardzo jestem wdzięczny swojej firmie, że pozwoliła mi pracować zdalnie, bo to też nie jest koniecznie norma w moim zawodzie. Więc oprócz mnie, bo tak jak mówię, to jest wyjątek ta moja praca, oprócz mnie, tak naprawdę, słuchajcie, większość ludzi, których znam tutaj w Tajlandii, prawie wszyscy pracują w branży IT. Dlaczego? Dlatego, że to jest właśnie odwrotność tego, co ja robię, czyli wszystkie minusy mojej pracy tam nie występują. Na przykład praca w IT generalnie to jest norma, że można pracować zdalnie. Nikomu to nie przeszkadza, nie jest to jakieś wielkie halo i bardzo dużo osób pracuje. Jak powiesz pracodawcy w branży IT, że chcesz pracować zdalnie, to prawie zawsze jest to ok. Druga sprawa, dowolność godzin pracy. Masz daną rzecz do zrobienia, jakiś projekt do wykonania i po prostu ma być zrobiony do któregoś tam dnia. Jest jakaś data, na przykład do końca miesiąca ma być coś tam zrobione i nieważne, czy ty pracujesz rano, w południe, wieczorem, czy tu, czy pół na pół, po prostu masz pewną rzecz do skończenia i możesz ją zrobić, kiedy chcesz. To jest piękna sprawa, bo to daje ci totalną niezależność. Zobaczcie, że ja na przykład, gdybym chciał mieszkać dalej jeszcze na wschód, to te godziny pracy przypadały mi na środek nocy. Na przykład gdybym chciał w Japonii mieszkać, no to jest po prostu niemożliwe. Jest to totalnie bez sensu. A taka osoba z branży IT, ona może pracować kompletnie gdzie chce tak naprawdę, bo nawet jeżeli te polskie godziny pracy przypadną na noc, to ta osoba będzie pracowała sobie w innych godzinach, nieważne. Później te efekty pracy, nie wiem, wysyła, nie znam się aż tak, nie wiem dokładnie, jak to działa i po prostu jest ok. Więc mam tu kumpla z Polski, który pracuje dla holenderskiej firmy w branży IT, jest frontend developerem. Mam tutaj kumpla z Australii, który pracuje w jakiejś tam branży takiej gier, powiedzmy. Czy to jest jakieś może chyba kasyno online, z tego co pamiętam, i też jest tam programistą. I generalnie, jak sobie chcę przypomnieć inne zawody, które wykonują tutaj ludzie zdalnie, to jest tych ludzi bardzo niewielu. Znam jednego tłumacza, który tłumaczy z angielskiego na chiński na przykład. To jest taki wyjątek też od reguły, bo tłumaczy też jakoś tak dużo nie ma tutaj. No i ja jestem tym wyjątkiem. No oprócz tego jeszcze kto jest? Jacyś youtuberzy polscy, których tu znam, ale to też jest taki zawód 1 na milion, więc nie można jakby tego traktować jako realną opcję pracy zdalnej, że jutro otwieram kanał i będę sobie pracował <laughs> zdalnie z Tajlandii, robiąc kanał na YouTube. To tak nie działa. Szczerze mówiąc, naprawdę, gdybym miał teraz polecić komuś pracę zdalną, to polecałbym tylko i wyłącznie branżę IT.
Po pierwsze to, co już mówiłem, dowolność godzin pracy, elastyczność, praca zdalna jest normą. Kolejna sprawa to są wysokie zarobki. Nie przypominam sobie w tym momencie innej branży, która ma wyższe zarobki niż IT. Może taka branża istnieje, ale na pewno ogromna większość branż, czy nie wiem, czy tak się w ogóle mówi, to są jednak mniejsze zarobki. Programiści zarabiają na start, nie wiem, 5-7 tysięcy z miejsca. Po prostu przychodzisz i na pierwszą pracę jako junior developer dostajesz naprawdę dużo, często widzę, że ktoś dostaje 7 tysięcy złotych, a później te zarobki tylko rosną. Także podsumowując, jeżeli jesteście tacy jak ja i nie wyobrażacie sobie pracować codziennie z biura i marnować tam całego swojego życia, zamiast tego chcielibyście podróżować, być wolni, cieszyć się tym życiem i zwiedzić sobie na przykład świat, jednocześnie dobrze zarabiając, to polecam Wam pracę w branży IT. I teraz jak się to zabrać? Najlepiej sprawdzić, czy się do tego nadajecie i czy Wam to się podoba, zanim się w coś wpakujecie. I do tego polecam Wam darmowy kurs firmy GoIT, w którym nie dość, że nauczycie się podstaw HTML i CSS, co pokaże Wam, czy jest to praca dla Was, to jeszcze nauczycie się, jak zarządzać swoim czasem i nauczycie się, jak zbudować dobre CV, żeby mieć większą szansę na dostanie dobrej pracy w IT. A jeżeli praca z liczbami nie jest dla Was i macie bardziej umiejętności kreatywne niż ścisłe, są dwa też darmowe live'y odnośnie zostania testerem programowania lub UX UI designerem. Są to dwie takie posady bardziej kreatywne, które nie polegają na programowaniu, więc każdy może znaleźć coś dla siebie w branży IT. Linki do tego są na dole. Jest to 7-dniowy kurs, a HTML i CSS to jest moim zdaniem, bo też znam te języki, to jest moim zdaniem najlepszy wstęp do programowania. Jeżeli to Wam się spodoba, to najprawdopodobniej programowanie jest czymś dla Was i powinniście dalej w to iść. Także koniecznie zobaczcie linki na dole i powodzenia w nowej pracy. Jeżeli ktoś się zdecyduje, to napiszcie mi w komentarzu i ja Wam kibicuję, bo zobaczcie na moje życie. Pracuję zdalnie, jestem w egzotycznym kraju, jest pięknie, jest ciekawie, nie siedzę w biurze w Polsce, gdzie teraz pewnie pada śnieg albo jest temperatura na minusie, bo nagrałem ten film jeszcze zimą, a jakby ktoś oglądał później. To jest naprawdę gra warta świeczki moim zdaniem. I chyba ja jestem jednym z przykładów na to, że warto, że po prostu warto zainwestować w zdobycie jakiejś umiejętności, jakiejkolwiek, która pozwoli Wam pracować zdalnie. No i co? Tym miłym akcentem zakończmy dzisiejszy film. Pamiętajcie, linki w opisie, koniecznie to sprawdźcie. A ja się z Wami żegnam i widzimy się tradycyjnie w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, cześć!